Stanisław Srokowski, Tłuste Koty, czyli Parlament Zwierząt. Tygrysek i pulchna gwiazda. Odcinek trzydziesty szósty. Gdaczący kogut niespokojnie krążył wokół swojej żony, pulchnej gwiazdy, jak ją powszechnie nazywano, i dawał do zrozumienia, że zmaga się z jakimś problemem. Bystra kuropatwa natychmiast zrozumiała, że coś go gryzie i uznała, że jest to dobry moment, by poważnie z nim porozmawiać, ponieważ i ją samą niepokoiło kilka spraw. I to niepokoiło coraz bardziej, a że jej przyjaciółki kuropatwy rozpleniły się po wszystkich polach i łąkach, zaglądały także do lasu, więc wiedziały, co i gdzie się dzieje, inaczej mówiąc, wiedziały, co w trawie piszczy. A piszczało dużo i tajemniczo. Zaś kuropatwy wbrew pozorom były bystrymi obserwatorkami i natychmiast przekazywały sobie wzajemnie własne spostrzeżenia, uwagi, obserwacje, a nawet plotki, jakie docierały do ich uszu. A docierało coraz więcej i były coraz bardziej bulwersujące. I teraz oto pulchna gwiazda obserwowała kątem oka, jak jej tygrysek, czyli gdaczący kogut, z czymś trudnym się zmaga. Może z tym samym, co ja, może z czymś innym, także bolesnym, pomyślała. Wprawdzie mogła go od razu zapytać, o co chodzi, ale wolała, by to on sam się zwierzył, by wyrzucił z siebie jakiś gniew, protest, bunt, a może nawet lęk, strach i gorycz, bo przecież jest wrażliwym ptakiem. Słowem, chciała, by to on pierwszy zdradził, co go gnębi, a wtedy ona wkroczy ze swoimi uwagami. On jednak ciągle krążył w milczeniu, aż w pewnym momencie stanął przed nią, jakby zdecydowany, wyprężył się i zdawało się, że pragnie zademonstrować swoją piękną, wyrysowaną na piersiach Kasztanowo-brązową podkowę, która dodawała mu godności i siły, ale szybko okazało się, że nie podkowę demonstrował, tylko poważny problem. Stanął więc przed nią i wbił w nią niespokojne spojrzenie. Co cię trapi, tygrysku? Spytała ładnym, ciepłym głosem. Sam nie wiem, odrzekł i pokręcił głową. Nie wiesz? Ale coś cię gryzie, prawda? Dociekała z troską. Widzę to po twoich oczach. Widać to po moich oczach? Przerwał jej, jakby przestraszony. Niestety widać, machnęła skrzydłem. I niedobrze, że widać. Jak to niedobrze? Przecież jesteś moją żoną i nic przed tobą nie ukrywam, jak zawsze. Wiem, wiem, mój tygrysku, że nic przede mną nie ukrywasz. Przecież znamy się jak łyse konie. To o co ci chodzi? O to, że problem masz wypisany na czole. Aż tak widać? Zdziwił się. Dokładnie, mój tygrysku, dokładnie, a przecież ty jesteś politykiem i wiesz. Co wiem? Przerwał. O choćby to, że polityk nie odsłania każdemu swoich kart. Ty nie jesteś każda, odparł z godnością. To prawda. Ja nie jestem każda i cieszę się, że nie jestem każda, tylko twoja. I ty teraz, jak zawsze, dzielisz się ze mną swoimi troskami i przeczuciami. Jednak pamiętaj, że w tej dżungli, do której wszedłeś w tym całym parlamencie, nie masz przed sobą mnie, tylko całe stada przebiegłych, szczwanych i sprytnych lisów, żarłocznych wilków, skrytych, podstępnych żmij, cynicznych i niebezpiecznych szczurów, żarłocznych, dzikich świń, a nawet z pozoru miłych i łagodnych jeży, które, jak to się mówi, z cicha pęk potrafią nieźle narozrabiać. To są nocni łowcy. Słyną, jak wiesz, z długich, ciemnych wędrówek i nic się przed nimi nie ukryje. Jak więc widzisz, masz ostrych i twardych przeciwników, a nawet wrogów. Co ty mówisz? Gwałtownie przerwał. Przecież to w większości nasi współpracownicy, koledzy, partnerzy. Patrzył na pulchną gwiazdę zaskoczony. Partnerzy i niepartnerzy. Zszokowała go. Jak to? Nie rozumiał. Mój drogi tygrysku, jesteś wspaniałym mężem, ufnym i oddanym sprawom rodzinnym. Ale polityka to nie rodzina. Jakże nie rodzina? Zawołał oburzony. Właśnie, że to rodzina, zbiór wielkich politycznych rodzin, to wspólnota idei. Eee, tam, machnęła ogonem. Nie zgadzasz się? To tylko hasła, tygrysku. Z ironią zawołała. Slogany dla naiwnych mas. Jakie slogany? Jakich naiwnych mas? Co ty pleciesz? To, to, to prawdziwe idee, pomysły, wielkie plany, projekty. To tylko tak się mówi, zaśmiała się. A prawda jest inna. Jaka inna? Patrzył na nią zdumiony, wręcz oburzony. Co ty opowiadasz? Właśnie o tym też chciałam z tobą porozmawiać. O tym? To znaczy o czym? Spytał zbulwersowany, zaskoczony i zdezorientowany. O tym, co to jest polityka. Co cię naszło? Patrzył na nią jak na raroga. Nic szczególnego, zwykłe myśli. Jakie myśli, jakie myśli? Podszedł do niej i krzyknął. Podejrzewasz każdego? Roją ci się jakieś chore obrazy. Nie roją się, mój tygrysku, nie roją. Tylko rozwijają się jak gorzka opowieść.
Gorzka opowieść! Chwytał się za czoło. Tak, gorzka opowieść, odparła ze smutkiem. Ty naprawdę tak? Naprawdę, tygrysku, naprawdę. Więc co masz na myśli? Patrzył z ogniem w oczach. Politykę. Ale jaką politykę? Nie rozumiem. W tym rzecz, że nie rozumiesz. Polityka to straszna rzecz. No nie! Bił skrzydłami. Coś cię dzisiaj dopadło. Nie, nie dopadło, tylko uzmysłowiło mi, że ci twoi koledzy, partnerzy, jak ich nazywasz, mogą cię okręcić wokół palca, zrobią z tobą co zechcą, bo jesteś naiwnie uległy, zbyt ufny, łatwowierny. A ja bym tego nie chciała. Przesadzasz, burknął. Nie, nie przesadzam, tygrysku. Polityka to brudna, trudna i skomplikowana gra interesów. Jak wiesz, moje koleżanki kuropatwy tylko z pozoru wyglądają na nierozgarnięte stworzenia, ale my mamy dobry słuch i ostry wzrok. I nasze znajome, dalsze i bliższe kuzynki z dalekich i bliskich pól, łąk i lasów nieustannie mi donoszą, co słychać i co piszczy w trawie. No, i co słychać? I co piszczy w trawie? Zaraz ci powiem, ale najpierw ty mi powiedz, co cię dręczy, bo widzę, że z czymś trudnym się zmagasz, coś cię boli, prawda? Hmm, zamyślił się. Jakby ci to powiedzieć? Normalnie, po prostu, tygrysku. Roześmiała się. Sam nie wiem, wahał się. Wal tak jak leci, zachęcała.